Cześć widzowie! Voldemort jest uznawany za najpotężniejszego czarnoksiężnika w historii czarodziejskiego świata, często stawiając go nawet nad Gellertem Grindelwaldem. W dzisiejszym odcinku więc razem ze Smoczym z kanału Imaginarium omówimy sobie potęgę Voldemorta. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Ten, którego imienia nie wolno wymawiać, był bez wątpienia najgroźniejszym czarownikiem, ponieważ jeden błąd mógł sprawić, że Mroczny Pan użyje swojego ulubionego zaklęcia Avady Kedavry, które było najstraszniejszym zaklęciem dla większości czarodziejów, budząc taki strach, że wiele lat po jego klęsce przeciwko małemu Harry'emu czarodzieje bali się wypowiadać jego imię, co pokazuje, jaką grozę budził, kiedy żył, na pewno największą w historii, ponieważ Grindelwald pomimo większej potęgi był dużo bardziej rozsądny i wyrozumiały, z kolei w przypadku Voldemorta nie było wiadomo, co zrobi. Lord Voldemort razem z Grindelwaldem był największym, najpotężniejszym, najbardziej utalentowanym i najbardziej niebezpiecznym czarnoksiężnikiem wszechczasów, a także był jednym z największych istniejących czarodziejów, którego w swoim czasie pokonać mógł tylko Albus Dumbledore, z czego Voldemort jeszcze jako Tom Riddle był bardzo utalentowanym uczniem Hogwartu, przy czym nawet Dumbledore przyznał, że Tom był najbardziej błyskotliwym uczniem, jaki uczęszczał, kiedy Albus był dyrektorem, przez co Voldemort stał się czarodziejem o niezrównanych umiejętnościach, będąc podziwianym przez nawet takich czarodziejów jak Bellatrix Lestrange. Już w młodym wieku Voldemort był w stanie używać magii bez używania różdżki, nie wiedząc wtedy nawet, że magia istnieje, mogąc wówczas poruszać przedmiotami siłą umysłu, komunikować się ze zwierzętami czy mimowolnie robić krzywdę tym, którzy go zdenerwowali, co zdumiewało Dumbledora, a stając się dorosłym, Voldemort trząsł całą Wielką Brytanią, pokonując przy tym tak wielu, że zyskał reputację niezwyciężonego, w czego wyniku powstały plotki, że jest mocniejszy od Grindelwalda i co było powodem jego wyczynów. Mianowicie Voldemort dokonywał rzeczy, które wydawały się niemożliwe, przez co jedyną nadzieją czarodziejskiego świata na pokonanie Voldemorta był Dumbledore i właśnie to sprawiło, że dyrektor Hogwartu stał się znany jako jedyny czarodziej, którego bał się Voldemort, chociaż ten strach nie był jakoś wielki. Jest to widoczne podczas ich pojedynku w atrium Ministerstwa Magii, gdzie Voldemort dał radę walczyć z Dumbledorem, który i tak był już stary i musiał chronić Harry'ego, jednak mimo to tylko Voldemort w tamtych czasach mógł tego dokonać, zwłaszcza że Dumbledore był w stanie zablokować Avadę Kedavrę, a posiadając ogromną wiedzę i niewiarygodne zrozumienie działania magii, Voldemort mógł lepiej od innych korzystać z większości zaklęć, a nawet tworzyć całkiem nowe, co nie powinno być problemem, skoro Snape, który nie był w tym top trzy, mógł tworzyć własne czary. Co więcej, jeżeli Voldemort byłby w pełni sił, a także miał czarną różdżkę, która byłaby mu posłuszna, to przed jego najsilniejszymi zaklęciami nie byłby w stanie obronić się nawet Dumbledore, tak jak sam powiedział, zaś to, że beznosy pan nie miał żadnych skrupułów i moralności, pozwoliłoby mu robić co chce, ponieważ nic by go nie ograniczało, co widać po tym, jak pozbywał się swoich sprzymierzeńców, dzięki czemu nie musiałby uważać na to, jakie konsekwencje będzie miało jakieś jego zaklęcie i czy przypadkiem nie trafi w swoich, bo prawdopodobnie martwiłby się tylko o Snape'a, a i tak niekoniecznie, bo przecież sam go ubił.
Voldemort mógł przebić się przez prawie każdą magiczną barierę, gdzie nawet połączone moce wszystkich profesorów Hogwartu poza Dumbledorem nie wytrzymały zbyt długo, ponieważ tylko Dumbledore i Alastor Moody, jeżeli chodzi o Hogwart, mogliby powstrzymać Voldemorta i chociaż rzadko używał swojego talentu, to czasem sam mógł postawić bariery czy łamać zabezpieczenia, z racji, że stworzył wiele magicznych zabezpieczeń, aby chronić Horcruxy, przy czym był niewiarygodnie zdolny w czarnej magii na wszystkich jej poziomach, będąc razem z Grindelwaldem najbardziej obeznanymi czarodziejami praktykującymi czarną magię, jakich znał świat. Voldemort miał mistrzowską wiedzę na temat najbardziej złożonej tajemnej magii, co pozwoliło mu tworzyć Horcruxy, zbierać armię Inferi, które były plugawymi istotami tworzonymi za pomocą nekromancji, czy używać wszystkich zaklęć niewybaczalnych bez żadnego problemu, a Dumbledore sam powiedział, że nekromancja była magią, która najczęściej nie działała, chociaż Grindelwald zdołał wskrzesić Quilla, który zginął po jednym dniu, co i tak jest godne podziwu, bo nie wiadomo, czy Voldemort mógłby przywrócić kogoś do życia nawet na jeden dzień. Niemniej jednak Voldemort potrafił używać potężnych zaklęć nawet będąc osłabionym. Nie mając sił, Voldemort mógł rzucić bardzo silną klątwę Cruciatus, zaś za pomocą Awady uśmiercił tyle osób, aby stworzyć z nich armię, dzięki czemu opanował to do perfekcji, będąc w stanie rzucić klątwę na samo stanowisko obrony przed czarną magią, co znaczy, że jeżeli ktoś zacznie tego uczyć, to stanie się tej osobie coś złego, jak i również nałożył na pierścień Marvolo Gaunt klątwę tak silną, że nawet połączone wysiłki Dumbledora i Severusa Snape'a jedynie pozwoliły żyć Albusowi nieco dłużej, bo tylko przez rok, a przecież Snape był bardzo wyrafinowany w zwalczaniu klątw, co pokazuje, że Voldemort najlepszy był chyba właśnie w tej dziedzinie. Voldemort, jak doskonale widzimy, niemal do perfekcji opanował zaklęcie szatańskiej pożogi, która była bardzo złożonym czarem, jednak mimo to Voldemort mógł kontrolować ten przeklęty ogień, tworząc z niego ogromnego węża, a także był bardzo utalentowany i zaznajomiony z miksturami, z racji, że odpowiednio poinstruował Petera Pettigrew, co ma zrobić, aby powstała mikstura, za której pomocą Voldemort wróci do życia. Z kolei tworząc szmaragdowy eliksir, Voldemort mógł pokazać komuś jego najbardziej skryte lęki, będąc dzięki temu w stanie uwarzyć chyba każdy istniejący eliksir. Co więcej, przez swój całokształt Voldemort był prawie niemożliwy do pokonania w pojedynkach i gdyby nikt się nie dowiedział o jego Horcruxach, to nie udałoby się go pokonać, ponieważ tylko Albus Dumbledore mógł się z nim pojedynkować, z racji, że powstrzymać Voldemorta nie mogła Minerva McGonagall, Kingsley Shacklebolt i Horacy Slughorn naraz, a byli oni w końcu mistrzami w pojedynkach, a to wszystko w momencie, w którym Voldemort nic im nie mógł zrobić przez ofiarną ochronę Harry'ego, pokonując potem tak potężnych czarodziejów jak Amelia Bones i Alastor Moody, z czego co ciekawe styl Voldemorta był bardzo podobny do stylu Dumbledora. Voldemort miał nieprzewidywalny styl, dzięki czemu instynktownie zmieniał style tak, aby nikt nie mógł przewidzieć jego ruchów, używając czarnej magii na przemian z innymi czarami, przytłaczając przeciwników, chociaż sam walczył tylko kiedy uznał kogoś za godnego albo sam chciał się nim zająć tak jak Harry, będąc jedynym czarodziejem w historii, który nie przegrał walcząc z Dumbledorem, tylko dał radę uciec i przegrał tylko dlatego, że pozwolił odkryć swoje słabości, a także to, że starsza różdżka się go nie słuchała, bo jeżeli opanowałby ją tak jak Dumbledore, to mógłby wygrać szybko uśmiercając Harry'ego.
Voldemort był na tyle zdolny, aby wymyślić własne zaklęcia, jak przykładowo Morsmordra, które tworzyło mroczny znak na niebie, a śmierciożercy rzucali podobny znak na domy każdego, kogo pozbawili życia, a także wydaje się, że większość zaklęć do ochrony Horcruxów również było wymyślonych przez Voldemorta, ponieważ Dumbledore miał problem z ich zniesieniem, przy czym Voldemort był także uzdolniony w magii bezróżdżkowej i niewerbalnej, na tyle, że mógł używać obu naraz bez żadnego problemu, mogąc rozbroić przeciwnika tylko ruchem ręki.
Poza czysto ofensywnymi i defensywnymi zaklęciami, Voldemort potrafił korzystać też z zaklęć użytkowych, takich jak chociażby to, które wzmocniło jego głos do tego stopnia, że przed bitwą o Hogwart usłyszała go cała szkoła. Mógł więc także najprawdopodobniej w ten sam sposób uciszać innych ludzi. Czarny Pan doskonale władał także sztuką teleportacji, mogąc przenosić się w dowolne miejsce z niesamowitą wręcz precyzją nawet w trakcie walki. Poza tym, jak mówiono, tylko Voldemort i Dumbledore mogli się bezszelestnie aportować, a jakby tego było mało, Voldemort był wybitnym oklumenem i legilimenem, który bardzo skutecznie ukrywał swoje myśli i chronił umysł, co wiemy z relacji Snape'a, który uważał, że Voldemort był najlepszym legilimenem świata, potrafiącym zagłębiać się w umysły innych bez konieczności wypowiadania zaklęcia, dzięki czemu mógł oczywiście manipulować również działaniami innych ludzi, tworząc w ich umysłach bardzo realistyczne wizje. Poza tym Voldemort prawie zawsze doskonale wiedział, kiedy ktoś kłamał, więc mało kto mógł się przed tym obronić nawet za pomocą oklumencji. Jedynymi znanymi osobami, które były do tego zdolne, byli Severus Snape, Albus Dumbledore, Gellert Grindelwald i Narcyza Malfoy, chociaż Harry, odkrywszy połączenie między nim a Voldemortem, nauczył się blokować jego próby penetracji umysłu poprzez miłość, która była dla Voldemorta niezwykle bolesna. Ponadto Voldemort, nawet nie posiadając ciała, ciągle pozostawał niebezpieczny, gdyż jak się okazało w kamieniu filozoficznym mógł uzyskać całkowitą kontrolę nad niektórymi istotami, w tym także i ludźmi. Voldemort był jedyną osobą zdolną przejmować czyjeś ciało, wobec czego możliwe jest, iż była to jego unikalna zdolność, a także nabył niezwykłą umiejętność latania bez miotły, co poza nim potrafił jeszcze tylko Severus Snape, który to jednak właśnie tylko i wyłącznie od Voldemorta posiadł tajniki tej wiedzy. Będąc dziedzicem Slytherina, Czarny Pan odziedziczył też po swoim przodku zdolność rozmowy z wężami, a także był jedynym znanym czarnoksiężnikiem, który stworzył więcej niż jednego Horcruxa. Ponadto Voldemort wykazywał się ogromnymi umiejętnościami transmutacyjnymi, zamieniając chociażby podczas walki z Dumbledorem w Departamencie Tajemnic ognisty atak Wielkiego Mrocznego Węża, czy tworząc sztuczną rękę dla Petera Pettigrew. Dodatkowo, pomimo tego, iż był czarnoksiężnikiem, potrafił doskonale również bronić się przed czarną magią, a to, że znał wiele magicznych przeciwzaklęć i uroków, potwierdza fakt, że aplikował na stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią w Hogwarcie.
Słabym gestem ręki odepchnął martwego olbrzyma, mogąc w taki sposób rzucać od prostych mrocznych zaklęć po niewybaczalne klątwy, wykazując umiejętność używania różdżek innych niż jego własna, z uwagi na to, że będąc nastolatkiem użył różdżki swojego wuja Mortina do uśmiercenia swojego ojca i dziadków, zaś w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku używał różdżki Lucjusza Malfoya, mogąc skutecznie rzucać nią zaklęcia i pomimo tego, że nie opanował starszej różdżki, to i tak mógł za jej pomocą czarować na niemałym poziomie. Ze względu na swoje straszne czyny i reputację, Voldemort był w stanie werbować ludzi, aby dla niego pracowali z czystego strachu, ponieważ nie wiadomo, co się stanie, jeśli mu odmówią, co można zauważyć po tym, jak zastraszył Ollivandera i Gregorowicza, którzy od razu zaczęli robić co chce. I mimo że Harry naprawdę był bardzo odważny, to sam widok Voldemorta go przerażał, a jedynymi, którzy się go nie bali, był oczywiście Gellert, Dumbledore, Sirius Black i Remus Lupin, bez trudności zwracając się do niego po imieniu. Sam Grindelwald po prostu wyśmiał Voldemorta, nie bojąc się niczego, i chociaż Voldemort popełniał głupie błędy, jak to, że mógł nosić medalion Slytherina na szyi, to Czarny Pan był niezwykle inteligentny, a tego dowodem jest to, że był przebiegłym strategiem, rozpoczynając dwa wielkie konflikty w czarodziejskim świecie, trzymając wtedy w garści prawie całą Wielką Brytanię, gdzie już w młodym wieku miał talent do manipulacji innymi, jak wtedy, kiedy przekonał Slughorna, aby opowiedział mu o Horcruxach, zaś przez wielu był uważany za czarującego, dzięki czemu był zdolny zainspirować innych, aby za nim poszli. Tom Riddle był również dobrym aktorem, ponieważ ukrył swoją prawdziwą naturę przed niemal wszystkimi w Hogwarcie, zbierając w szkole też swoich pierwszych śmierciożerców, w czego wyniku Voldemort doprowadził do kilku paskudnych incydentów, z którymi nigdy nikt go nie połączył, co świadczy o tym, że już jako uczeń był dobrym przywódcą, dzięki czemu potem był lepszym monarchą z racji, że gdyby nie dowodził innymi od niemal początku swojej kariery w Hogwarcie, to pokonanie go później nie byłoby aż tak ciężkie. Voldemort na początku pracował dla Borgina i Burke'a, zbierając dla nich magiczne relikwie, co pozwoliło mu odkryć swoje późniejsze horkruksy, ucząc się w ten sposób powściągliwości co do niektórych spraw, a gdyby pozwolono mu zostać nauczycielem w Hogwarcie, to być może nikt nie dałby rady mu się postawić, zaś jeżeli chodzi o alchemię, Voldemort myślał, że jeżeli zdobędzie kamień filozoficzny, będzie mógł stworzyć dla siebie ciało, a Dumbledore, co niesamowite, wierzył, że Voldemort sam mógłby stworzyć takowy kamień. Voldemort, mimo że wyglądał na słabego fizycznie, w rzeczywistości był w dobrej kondycji, będąc silniejszym od Harry'ego, co jednak mogło mieć związek z tym, że otrzymał nowe ciało. Z kolei jeżeli chodzi o magię żywiołów, Voldemort był szczególnie wprawiony w kontroli nad ogniem, a co za tym idzie również błyskawicami, którymi dał radę przebić barierę Hogwartu. I w przeciwieństwie do Grindelwalda, który myślał, że do stworzenia Inferi potrzebny jest kamień wskrzeszenia, Voldemort w tym aspekcie go przewyższył, przy czym nawet Voldemort nie był do końca zły, dzięki czemu miał również trochę zdrowego rozsądku.
Voldemort nie był zaślepiony złem do końca, ponieważ kiedy dowiedział się, że jego ojciec porzucił jego matkę, kiedy była w ciąży, bo nie lubił magii, a matka Toma zginęła przy porodzie, Voldemort poprzysiągł, że go odnajdzie i pomści swoją matkę, co faktycznie zrobił, z racji, że go wytropił i uśmiercił, chociaż pewnie nie wiedział, że jego matka Merope Gaunt odurzała go eliksirem miłosnym, a gdyby jego ojciec z nim został, to Tom być może nigdy nie uczyłby się czarnej magii, a nawet jeśli to prawdopodobnie nigdy nie byłby aż tak zły i bliżej byłoby mu do rozsądnego Grindelwalda. Voldemort w swoim prime, czyli najsilniejszej formie, był przed pokonaniem przez Harry'ego i po otrzymaniu nowego ciała, kiedy to miał siłę, jak widzimy, tylko trochę mniejszą od starego ponad stuletniego Dumbledora, co mówi, że nie może równać się z Dumbledorem ani Grindelwaldem w sile wieku, kiedy byli młodzi, tym bardziej, że Dumbledore powiedział, że Voldemort mógłby tylko pomarzyć o potędze Grindelwalda, który stoczył z Dumbledorem największy pojedynek w historii, a walka Albusa z Voldemortem przeszła jakoś bez większego rozgłosu, co świadczy o tym, że ich walka nie była na tyle wielka, aby przeszła do miana legendarnej. To znaczy, że Voldemort nie może dorównać Grindelwaldowi, który był tylko trochę słabszy od Albusa, a co dopiero Dumbledorowi, a możliwe nawet, że Grindelwald w swoim więzieniu, gdyby chciał, to uciekłby od Voldemorta, zdobył różdżkę i go pokonał, gdzie przecież Voldemort, otrzymując nowe ciało, teoretycznie miał tyle lat na karku, przez które Gellert i Albus zebrali swoją potęgę, przy czym Voldemort był dla Dumbledora większym wyzwaniem niż Grindelwald właśnie ze względu na swój zaawansowany wiek, przez który nie mógł być tak pewnym swoich umiejętności, które w trakcie walki w ministerstwie nie były tak silne jak kiedyś. Mimo że Grindelwald zebrał największą armię w historii świata czarodziejów, tak Voldemort miał ją najbardziej zróżnicowaną, zbierając inferi, czarodziejów, akromantule, a nawet dementorów i wiele innych, co jednak nie było zbyt efektywne, bo zwykłe bestie czy dementorzy nie mogli równać się z czarodziejami, z czego Voldemort i śmierciożercy opierali się głównie na wywoływaniu strachu u innych, co miało jednak swój limit i to być może zatrzymało Voldemorta w miejscu, bo werbując innych w oparciu o strach mógł zbierać słabych sojuszników, którzy nie byli jakoś przydatni. Widać to po tym, jak wyglądająca na potężną Bellatrix przegrała z Molly Weasley, jak i po tym, że do życia Czarnego Pana przywrócił Peter Pettigrew, którego można określić mianem żałosnego, a mimo to nie zrobił tego nikt poza nim, co pokazuje, że osoby, które zwerbował, nie były mu do końca lojalne, bo kiedy podwinie mu się noga, zostają tylko ci pokroju Petera, a nie Lucjusza czy Snape'a, który i tak zdradził go dużo wcześniej, więc najlepszym sprzymierzeńcem Voldemorta mógł być Bartemiusz Crouch junior, będący cały czas na misji, którą rozgrywał perfekcyjnie. Podsumowując, Voldemort po śmierci Dumbledora był niezaprzeczalnie najpotężniejszym czarodziejem na świecie, a gdyby miał więcej zdrowego rozsądku, to być może dałby radę wygrać, z racji, że Voldemort po rozpoczęciu konfliktu mógł liczyć głównie na siebie, bo śmierciożercy często byli niechętni do pomocy. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i zapraszam na kanał do gościa dzisiejszego odcinka oraz napiszcie, czy według was silniejszy jest Voldemort czy Grindelwald. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się i cześć!